W tym odcinku zobaczycie, jak powstają paróweczki i schabiki dla dzieci. Produkty mięsne dedykowane dla najmłodszych muszą nie tylko dobrze smakować, ale także odznaczać się wysoką wartością odżywczą. Z tą myślą tworzone są produkty pod marką Sokoliki. To już nie tylko słynne paróweczki z 90% zawartością mięsa, bez osłonek, nadające się do spożywania na ciepło i na zimno. To również ich piłkarski odpowiednik w postaci futbolówek czy schabik wieprzowy. Aby zobaczyć, jak są produkowane, odwiedziliśmy fabryki Sokołów w Robakowie oraz Sokołowie Podlaskim. Zaczynamy od schabiku wieprzowego. Aby dostać się na teren zakładu w Sokołowie, trzeba najpierw przejść przez śluzę sanitarną, a potem założyć odzież ochronną, maski, osłony na włosy i tym podobne. No i oczywiście umyć, a potem zdezynfekować ręce. Na wydział wysokiego ryzyka, tam gdzie gotowy produkt jest przygotowywany do krojenia i pakowania, pracownicy muszą dodatkowo włożyć jednorazowy fartuch, zarękawki oraz rękawiczki. Takie zabezpieczenia higieniczne eliminują zagrożenie związane z wtórnym zanieczyszczeniem mikrobiologicznym pakowanych produktów. Mięso trafia najpierw do magazynu, w którym zostaje posortowane zgodnie z zapotrzebowaniami produkcyjnymi. Także schab, bohater tego odcinka, trafia do pojemników i przekazywany jest do dalszego etapu przetwarzania, czyli masowania. Choć to słowo ma tutaj zupełnie inne znaczenie od tego używanego przez nas na co dzień. Taśmociągami ruszają pojemniki z poselekcjonowanymi fragmentami tuszy. Mają one elektroniczne czujniki, które automatycznie kierują je na odpowiednią linię, na której są wyładowywane do przeznaczonych dla tego surowca pojemników. Polega to na tym, że do specjalnych masownic ładuje się mięso razem z roztworem wodnym zawierającym pozostałe składniki, takie jak przyprawy, aromaty i sól. W masownicach wszystkie składniki dokładnie się mieszają, dzięki czemu mięso nabiera odpowiedniej konsystencji i równomiernie wchłania niezbędne składniki. Masowanie schabu trwa 3 godziny. Po tym czasie znów ląduje w pojemnikach i jedzie do miejsca, gdzie ręcznie pakuje się go w siatki formujące, a potem na wózki wędzarnicze. Tym sposobem mięso trafia do komory wędzarniczo-parzelniczej, gdzie przez ponad godzinę jest poddawane parzeniu, osiągając wewnątrz temperaturę co najmniej 72 stopni Celsjusza. Było gorąco, więc po zakończeniu tego procesu jest szybko studzony do temperatury bliskiej zeru. Tak wystudzony daje się łatwiej pokroić. W sterowanej komputerowo krajalnicy uzyskuje postać plastrów. Taśmociągiem jadą one do pakowania, A pracownicy pilnują, czy robot właściwie ułożył i zapakował 10 plastrów schabiku. Na górze opakowania umieszczana jest folia ozdobna z nazwą oraz istotnymi benefitami produktu. Etykieta z informacjami ważnymi dla konsumentów, takimi jak skład, data przydatności i tym podobne, trafia na dół opakowania. Opakowanie przechodzi następnie przez detektory metalu. Jeśli cokolwiek wykryją, produkt jest odrzucany. Te, które przejdą kontrolę, przewożone są do hali opakowań zbiorczych. W jednym kartonie podajniki umieszczają 10 opakowań jednostkowych. Zapakowane produkty układane są na palecie. Ta zostaje zafoliowana i może wyruszyć w drogę. Najpierw do magazynu, potem do hurtowni i sklepów. Teraz zobaczymy, jak powstają słynne paróweczki Sokoliki, przygotowane z najlepszej jakości mięsa drobiowego z dodatkiem cielęciny. Produkuje się je w zakładzie w Robakowie. Surowiec z magazynu trafia najpierw do farszowni. Tutaj jest segregowany i przygotowywany dla poszczególnych linii produkcyjnych. Składnik podstawowy to filety z kurczaka, które wstępnie mielone są w czymś w rodzaju olbrzymich maszynek do mięsa. Rozdrabniarka posiada przystawkę odseparowującą drobne chrząstki od mięsa. W gotowym produkcie zawartość mięsa wynosi aż 90%. Następnie mięso podajnikami wędruje do mieszalnika, gdzie łączone jest z przyprawami. Urządzenie wyposażone jest w system wytwarzający próżnię, aby później w parówkach nie było dziur. Teraz farsz wędruje do kontenerów pośrednich, a z nich do kutra przelotowego, w którym rozdrabniany jest do frakcji nie większej niż pół milimetra. Czas na nadziewanie. Odbywa się ono za pomocą maszyny, na którą można założyć odpowiednią przystawkę. I tu niespodzianka. Zamiast klasycznych, podłużnych sokolików możemy w ten sposób uzyskać także cieszące się coraz większą popularnością wśród najmłodszych futbolówki w kształcie piłki. Obróbka cieplna odbywa się w przelotowych komorach wędzarniczo-parzelniczych, w podobnych warunkach jak schab. Futbolówki są dodatkowo podwędzane, aby uzyskać charakterystyczny wzór piłki. Teraz z 72 stopni Celsjusza trzeba zejść jak najszybciej do 10. Robi się to w specjalnych komorach za pomocą zimnej wody. W magazynie parówki chłodzone są jeszcze bardziej, a potem trafiają do maszyny usuwającej osłonki. Tu najpierw za pomocą specjalnego mikronoża osłonki są delikatnie nacinane wzdłuż, a potem para wodna pod ciśnieniem zdmuchuje osłonkę z około 400 sokolików lub 1400 futbolówek na minutę. Parówki taśmociągiem jadą do stanowiska pakowania. W przypadku futbolówek w jednym opakowaniu są 22, czyli dwie drużyny piłkarskie. Klasyczne sokoliki pakuje robot. Wszystko potem pakuje się w kartony zbiorcze, foliuje i przewozi do magazynu ekspedycyjnego.
W Sokołowie Podlaskim znajduje się także Centrum Badań i Rozwoju. To tutaj opracowuje się nowe receptury i produkty, jak też sprawuje nadzór nad ich jakością oraz parametrami. Urządzenia, jakie są do tego wykorzystywane, to m.in. teksturometr, który pozwala zbadać konsystencję i sprężystość produktu, oraz spektrometr, analizujący widmo światła odbitego od powierzchni przekroju np. Foodbolówki. Bo zdrowie i zadowolenie małych konsumentów jest najważniejsze. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to koniecznie musicie zobaczyć, jak powstają steki wołowe.